Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym filmie pokażę Wam, jak możecie zautomatyzować proces wysyłania kodów do śledzenia swoim klientom, czyli jak to zrobić, aby maile same automatycznie wysyłały kod do śledzenia waszym klientom i jak wasi klienci mogą śledzić te swoje przesyłki na waszym sklepie internetowym, czyli w skrócie jak to zautomatyzować i zrobić to za darmo. Zanim jednak przejdę do konkretów, to zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi materiałami na temat dropshippingu i nie tylko, i zapraszam do oglądania. Tak więc tak będzie wyglądała strona, na której wasi klienci będą mogli śledzić przesyłki. Wystarczy, że wpiszą sobie tutaj swój kod do śledzenia, klikną track i w tym momencie pojawią się informacje na temat przesyłki, gdzie ta przesyłka się znajduje i ile jeszcze czasu będzie na przykład szła. Wszystkie te informacje będą zaciągane z 17 Track, czyli to jest taka strona, na której są wszystkie informacje na temat przesyłek międzynarodowych różnego rodzaju, między innymi z tych z AliExpress. Co jest fajne, to tutaj nie będzie pokazane, że to na przykład ktoś zamówił na AliExpress i tak dalej. Będzie, że idzie to z China, będzie, że idzie to z Chin, natomiast mimo wszystko ci ludzie mogą się nie połapać, że to idzie z AliExpress. Tutaj wyskoczy takie okienko i to właśnie te informacje z 17 Track pojawią się na waszym sklepie internetowym po tym, jak wasz klient wpisze tutaj swój kod do śledzenia. Do zrealizowania tej funkcji nie będzie nam potrzebna żadna aplikacja. Oczywiście jest bardzo dużo różnych aplikacji, moglibyście ich używać, natomiast większość jest płatnych i większość ma różnego rodzaju problemy z tymi aplikacjami. Oczywiście są również takie, które trzeba troszkę zapłacić, ale dają nam różnego rodzaju udogodnienia, ale myślę, że jeżeli chodzi o to rozwiązanie, wystarczy nam takie najprostsze i będzie ono zrealizowane za pomocą skryptu. Będziecie mieli link w opisie, wystarczy, że podacie tam swojego maila, przejdziecie na stronę i tam będziecie mogli pobrać ten skrypt w bardzo prosty sposób, minuta czasu i będziecie go mieli u siebie na komputerze. Ja będę tutaj realizował wszystko właśnie za pomocą tego skryptu. Tak więc na początku przechodzimy w Online Store. Oczywiście jest to rozwiązanie dla Shopify'u. Przechodzimy sobie w Online Store, dajemy Pages, klikamy Add Page. Otworzy nam się oczywiście tutaj nowa strona. Wystarczy, że nazwiemy sobie ją na przykład, niech to będzie Track Your Order. Możecie nazwać sobie ją śledź przesyłkę w zależności, gdzie to robicie. Jeżeli to robicie w Polsce, no to nazwijcie to śledzenie przesyłki czy cokolwiek innego. Teraz przechodzę sobie do tego skryptu i jest tu taki skrypt, jak zjedziecie sobie na sam dół, to będzie skrypt Track Your Order. Muszę sobie ten skrypt cały skopiować i wkleić, tylko tutaj musicie zmienić na HTML i wklejacie go sobie tutaj. I teraz ważna rzecz, tutaj nic nie zmieniacie, jeżeli macie to po angielsku, swój sklep macie po angielsku, natomiast jeżeli macie po polsku, to te zdania, które tutaj macie po angielsku, trzeba sobie zmienić, czyli enter your tracking number here to see your order status, to musicie sobie zmienić na polski, więc jest to bardzo proste. Klikacie save, w tym momencie wszystko tutaj powinno działać, czyli tak jak przed chwilą widzieliśmy. I już tutaj mamy tą informację, faktycznie nam się pokazuje, dam view page i zobaczymy, jak to wygląda na żywo, więc to jest jedynie te dwa zdania będziecie, nie, track your order to jest akurat to, co tutaj macie, natomiast enter your tracking number here to see your order status, to najlepiej w kodzie tutaj trzeba będzie to zmienić na polski język i tutaj nie będzie żadnego problemu. Teraz oczywiście chcielibyśmy, aby to pojawiało się tutaj na górze, więc wystarczy, że wejdziemy sobie w navigation, wejdziemy sobie oczywiście w main menu, chyba że macie jakieś inne menu, gdzie chcecie, może footer menu chcecie to dodać, w tym wypadku wejdziemy sobie do main menu, mamy home catalog, czyli tak jak tutaj jest home catalog, dajemy add menu item, nazywamy go tak samo jak tam, czyli track your order. Tutaj musimy znaleźć tą stronę, czyli klikamy pages. Zaraz nam wyświetli tą stronę, którą chcemy. Aktualnie mam tylko tą jedną, czyli track your order. Wybieram, klikam add, daję save menu i w tym momencie mam te trzy elementy w naszym main menu jest, czyli jak odświeżę, to już znajduje się tutaj track your order. Oczywiście jestem na tej stronie, więc tutaj nic się nie pojawi. Tak więc to jest jedna rzecz i teraz osoba, która będzie miała ten kod do śledzenia, będzie mogła tutaj wejść, wpisać, kliknąć track i przerzuci ją na stronę. Znaczy nie przerzuci na stronę, tylko tutaj wyskoczy taki komunikat, będzie wszystko pokazane. Teraz chcemy, bo można, teraz są dwie opcje, albo będziecie wysyłać każdy kod do śledzenia z osobna do klientów, czyli otwieracie maila, wpisujecie maila klienta, który bierzecie tutaj z zamówienia, później bierzecie jego numer, ten do śledzenia i wysyłacie mu. I możecie tak za każdym razem robić, możecie zatrudnić kogoś, żeby to dla was robił, w zależności od tego, jaka jest tam wasza sprzedaż. Natomiast jest prostsze rozwiązanie. Przechodzimy sobie w settings. Oczywiście po każdej sprzedaży i po różnych rzeczach tutaj, elementach, na przykład po sprzedaży przychodzi taki mail, thank you email, gdzie tam jest podziękowanie za to, że ktoś coś kupił. To jest w notification. Mamy tu dużo różnego rodzaju maili, które są wysyłane, między innymi właśnie order confirmation, czyli to takie potwierdzenie zamówienia, ale mamy też shipping confirmation i to będzie w tym filmie nas interesowało. Klikamy sobie shipping confirmation i zobaczymy, jaki e-mail przychodzi do osób w momencie, kiedy potwierdzimy, że wysłaliśmy tą przesyłkę. Zaraz pokażę Wam, o co chodzi. W każdym razie wtedy przychodzi preview, przychodzi wtedy taki e-mail, który zaraz tutaj powinniście zobaczyć. I pojawił się ten e-mail, czyli your order is on the way i tak dalej, i tak dalej. I mamy tutaj ten numer do śledzenia, który ta osoba dostała podczas zamówienia, który wy dostaliście na AliExpress i on tutaj automatycznie wysyła się do tej osoby. Ona może kliknąć sobie view order i wtedy pojawi się tylko to całe zamówienie jej, a chcemy, żeby ona wtedy, jak klikniemy tu view your order, to żeby przeszło nam do track your order. Do tego zaraz przejdziemy. Ale jeszcze, żeby nakreślić wam, o co mi tu chodzi, czyli jak mamy zamówienie, ktoś złoży u nas zamówienie, to w order mamy coś takiego jak Fulfillment i tutaj jest unfulfilled. Możemy to kliknąć fulfilled, czyli jest tutaj wysłane to zamówienie i wtedy będziemy mogli podać ten kod. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Czyli to jest nasze zamówienie. Powiedzmy, że ktoś złożył to zamówienie, Wy już zamówiliście to zamówienie, powiedzmy testowe na AliExpressie za te powiedzmy 10 zł, więc 19 zł jesteście na plusie. Przechodzicie tutaj, bo już macie kod do śledzenia na tym AliExpressie do tej przesyłki. Klikacie Mark as Fulfilled. Przenosi Was do takiego okienka, gdzie macie dalsze informacje podać, czyli tutaj wpisujecie ten tracking number tej osoby, której dostaliście już ten tracking number na AliExpressie. Tutaj to wpisujecie. Możecie również zaznaczyć shipping carrier, jeżeli wiecie, jaka jest, czyli kto przewozi tą przesyłkę, czy jest to, zazwyczaj to będzie jakiś tam AliExpress Standard Shipping, czy i pakiet. Często tu takich opcji nie ma, więc możecie to po prostu tak zostawić. Tutaj klikacie tracking number, klikacie fulfill item i wtedy w tym momencie do tej osoby, która zamówiła ten produkt, właśnie dochodzi ta wiadomość, ten e-mail, który będziemy teraz właśnie edytować. Tak więc jeszcze raz wróćmy sobie do tego. To jest ten e-mail, który ona dostanie po tym, jak klikniecie tam fulfill. Będzie tutaj ten USPS, jeżeli zaznaczycie, jeżeli nie zaznaczycie, kto przewozi ten przedmiot, no to tutaj się nic nie pojawi najprawdopodobniej. No i będzie tutaj ten kod do śledzenia. Po tym, jak ona kliknie tu, no to w tym mailu zostanie tak, że tam przeniesie ją do takiego podsumowania zamówienia. Natomiast my teraz zrobimy tak, aby przeniosło ją do tej naszej strony. Jak to zrobić? Więc tak, przede wszystkim kasujemy to, co już jest tutaj. W tym momencie skasowaliśmy wszystko. Przechodzimy sobie do tego skryptu, który jest na samej górze, czyli e-mail potwierdzający wysyłkę. Musicie znać również link do tej strony, czyli Track Your Order. Wystarczy, że skopiujecie sobie ten link i tutaj na żółto jest zaznaczony już ten link. Wystarczy teraz, że sobie to skasujecie i wkleicie ten link, który macie, który jest tutaj u Was. No i teraz przekopiujecie sobie całkowicie ten cały skrypt, kopiujecie go w całości i wklejacie tutaj do email body i w tym momencie klikacie save. No i w momencie, kiedy ktoś zamówi u Was ten produkt, możemy kliknąć sobie preview, zobaczycie takie coś, więc tutaj jest dodanych oczywiście kilka jeszcze innych informacji. Między innymi tutaj znajdują się te informacje o tracking number, już nie ma tutaj ten shipping, kto przewozi, natomiast mamy tutaj good news, coś tam, coś tam i mamy 2 do 3 dni, czyli tutaj jest jeszcze taka informacja, jeżeli ten numer nie działa, to poczekaj 2 do 3 dni i spróbuj ponownie, bo to często się tak dzieje, że na AliExpressie dopiero po 5, po 10 dniach gdzieś tam te informacje się pojawiają, więc oczywiście możecie to w kodzie sobie tutaj zmienić, tu macie 2-3 dni, natomiast znajdźcie linijkę, w której jest ten tekst i tak samo możecie sobie zmienić to do 5 do 10 dni, a jeżeli robicie to po polsku, to również mamy to na przykład tu if your tracking number isn't working, please wait 2 to 3 days. Możecie sobie to zmienić na przykład 5-10. Oczywiście jeżeli robicie to w Polsce, przetłumaczcie sobie na zwykłym nawet translatorze i później żeby to fajnie wszystko było do zrozumienia i wklejcie sobie tutaj. Tylko pamiętajcie, żeby nic nie usuwać, tylko i wyłącznie ten tekst. Tak więc podsumujmy, do czego będzie sprowadzało się wasze zadanie. Wasze zadanie będzie sprowadzało się do tego, aby zamówić na AliExpressie w momencie, kiedy dostaniecie kod do śledzenia, przechodzicie tutaj, klikacie Mark as Fulfilled, w tym miejscu wpisujecie tracking number, dajecie fulfill item, automatycznie wysyłany jest do klienta wasz ten e-mail i ten klient po kliknięciu tam w przycisk będzie mógł przejść sobie tutaj, tutaj wpisze ten kod i wyświetlą mu się informacje na temat tej wysyłki. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że w miarę zrozumiale to wszystko wytłumaczyłem. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzach, zostawcie jakiegoś lajka i słyszymy się następnym razem.